Szklaneczki, to tutorial, jak zainstalować Five Nights at Freddy's Security Breach na Androida.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only, Freddy Fazbear.
Sami zobaczcie. To um, ja aplikację odinstalowuję oczywiście. Ja tutaj ją mam. I wchodzimy w Google. Wpisujemy to, co ja tutaj mam wpisane. Klikacie w ten oto pierwszy link. Klikamy tutaj i czekamy chwilkę. Oczy-, oczywiście bez wirusu. Chwileczkę. Jak już wam się to pobierze, to wchodzimy w moje pliki, w wasze pliki. Po prostu w... O. Czekamy sobie tutaj, aż się pobierze i widzimy się, jak to się pobierze. Jeszcze chwilę. Za chwilkę się wam pobierze. Okej, mordy. Tak więc jeszcze chwilka. Chwilunia. Okej. Okej. Zaraz nam się pobierze. Widzimy się już, jak się pobierze. Okej, jeszcze kilka sekund zostało. Okej, zaraz nam się aplikacja zainstaluje. W sensie zainstaluje. Pobierze. Będzie w plikach już. Okej. Jeszcze chwila, widzowie. Jeszcze o. Wchodzimy teraz w pliki nasze. W moje pliki, w nasze pliki, w wasze pliki. To tutaj będziemy mieli takie coś. To tutaj czekamy. Wiecie co?
Tutaj. To tutaj mamy, widzowie, taką, no, wani. To tutaj czekamy jeszcze chwila, chwilę, chwilę, chwilę. O, klikamy tutaj pobierz, widzowie. Okej. Czekamy jeszcze chwilę. F NAF Security Breach Edition. W sumie, no, o, czekamy chwilę jeszcze. I jeszcze chwilka. Jeszcze sekunda. Jeszcze chwilka. No. O! To teraz stąd wychodzimy. Wychodzimy z aplikacji pliki. Zamykamy. To tutaj mamy już Five Nights at Freddy's Security Breach. Klikamy w to i tu. I zaraz nam się zamknie.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
No i się, możemy się teraz cieszyć Five Nights at Freddy's Security Breach. No i to jest prawdziwe Five A. Jak oglądaliście filmik z innego Five Nights at jak oglądaliście mój poprzedni tutorial, jak tę grę pobrać, to będziecie musieli odinstalować i pobrać właśnie to i będziecie mieli już, bo to jest pełna wersja, to nie jest żadne demo, to jest pełna gra, gra pełna. I dzisiaj włączyłem filmik, posłuchajcie tych.
Na pewno mam nadzieję, że słyszeliście dźwięk stukania w telefon i widzicie, że to jest film. To tutaj czekamy, aż mi się załaduje. Nawet muzyczka, muzyczka jest. O, właśnie ten dźwięk musi być, aby właśnie ten dźwięk się zaczęła grać. To tutaj mamy to, to takie to. Jeszcze chwilkę. O, i już
Showtime already? I'm experiencing a malfunction.
jesteśmy w grze.
The recharge cycle is not complete.
Git.
Shh! Will you shut up?
Who said that?
I did! And down here.
Down where? I still do not see you.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
No, gra działa. Tak więc ja idę się cieszyć grą. Pa!